O czym marzy mężczyzna z Tobą? O takie ciekawe pytania. Zaraz zobaczymy, w jakich ty jesteś energiach i ten rozkład jest dla ciebie. W jakich jest w energii dziewczyna, która teraz to ogląda. Tutaj kobieta, tutaj tak, albo nam przyszedł mężczyzna na rozkład, który docenia siebie, który pracuje, który jest rodzinny, ale on na coś czeka. Na co ty czekasz? Powolne, powolne działać. Tak jakby czekasz na miłość. Czeka na miłość. Tutaj wygląda tak. Albo tutaj przyszedł na rozkład mężczyzna, który po prostu czeka na miłość, czeka na to, żeby coś się zmieniło się, żeby ta już miłość zaczęła się, żeby takiego do stabilnego związku, o takie coś. Albo kobieta w energiach męskich, po prostu ty masz taki charakter, że ty zarabiasz, ty po prostu działasz, jak tobie potrzebne coś, ty działasz. Jeżeli tobie potrzebny mężczyzna, ty działasz. I to ty od razu idziesz takie na konkretnie jakieś rozmowy, spotkania, że dla ciebie to z jednej strony dla kogoś to być problemem, a dla ciebie to akurat to, że nie jest aż na tyle ten problem. Chociaż ty częstkowo czekasz możliwe na mężczyznę, też możesz tak przegrać, że ty czekasz na mężczyznę, który tak jakby da tobie stabilność możliwą i ty czekasz na nią. I dla ciebie to jest problem czekania, że no co, no dalej jak, nie? Ot jakoś tak to pokazują karty. No i czekasz na jego miłość, na tego mężczyznę, nie? No tutaj tak, jeżeli mężczyzna przyjdzie na rozkład, no to czekasz, żeby działać do kobiety, a tutaj jeżeli kobieta, to tak, albo w męskich energiach, albo po prostu też czekasz na mężczyznę, który już pokazuje tą miłość, ale nie do końca. Dobra. I zobaczymy to, o czym on marzy z Tobą. Jakie jego marzenia z Tobą? Mężczyzna możliwe jest na odległość, zamyka się. Zaraz to między wami możliwe jest taki koniec. Może między wami jest taka chłodność, nie do końca człowiek otwiera swoje uczucia. Możliwe on wcale myśli, że możliwe to niepotrzebne to, że on to działa jakoś tak i zamyka się. On rozumie, że on cały czas o tobie myśli, że ty obok niego jesteś, nie? I cały czas tak jakby zawsze kręci się jego w głowie. Ciekawe, co to jest?
To wygląda, że czeka. On czeka na to, żeby ty też swoją energię zmieniła, ty też w chłodnych energiach. Między wami takie, że każdy sam za siebie, nikt nie chce pokazać uczucia, tak jakby przykryli uczucia między sobą, że gdzieś tam ta miłość jest, ale w tenże czas chcecie postawić kropkę. Od jakoś tak to pokazują karty, nie? Od jakoś albo postawili już kropkę i dlatego takie jest, że ty jednak jeszcze czekasz na coś, nie? Od jakoś tak to pokazują karty, że ty w takich energiach, że ty na niego czekasz. A tak naprawdę między wami tak jakby jest koniec. No ciekawe, co wtedy dalej? Mężczyzna chce na poważnie porozmawiać. Tutaj wygląda tak, że między wami jakby ma być rozmowa, ale on czemuś boi się tej rozmowy. On tak jakby możliwe myśli, że możliwe zostać wszystko to same. W takich energiach jesteście w kłótni, gdzieś o takie, że emocjonalnie huśtawki, że mężczyzna też to boli, że możliwe to nieprawidłowe. Jakoby mężczyzna teraz nie może zdecydować się na to, czy naprawdę mu ten związek potrzebny. Od jakoś mężczyzna przełamuje siebie, czy jednak takie no marzenia u niego tutaj nie ma tych marzeń. On po prostu zaraz w takim sytuacji, że gdzie mu trzeba coś decydować się, jakiś robić wybór możliwo, gdzie po prostu coś zmienić, coś działać, ale on rozumie, że on nie wie, jak to coś powiedzieć. Jakaś jest informacja możliwa, którą on nie chce tobie mówić albo nie mówi. I tutaj dlatego, żeby zacząć coś na nowo, to trzeba coś powiedzieć, a on nie chce o tym mówić. Dobra, no a o czym ty marzysz? Czy ty marzysz wcale z tej kobiety o czymś, nie? Co dalej? Twoje marzenia. On coś ci ukłamuje, on nie jest szczery z tobą. Możliwe jakaś informacja, bo tutaj tak jakby on nie mówi o czymś tobie, nie? Jakaś jest informacja, możliwe to, że nie mówi, że o jakiejś kobiecie. Też takie możliwe powiedzieć, ale jeżeli to wygląda tak, że on nie jest do końca szczery, coś u niego on chowa to wszystko, nie? Że możliwe to, że on nie mówi o tym, że a nuka, to jest jego partnerka? No to możliwe tak, że on nie mówi tobie o tym, że możliwe on ma stałą partnerkę. I dlatego taka jest sytuacja między wami, że wygląda między wami taki niewiadomość, nie? Że gdzieś On tobie tego nie mówi, ty tego nie znasz po prostu tej informacji i on po prostu przez to też stresuje się, bo on rozumie, że to będzie koniec, jak on powie po prostu. I on tego nie mówi, on rozumie, że z jednej strony on by chciałby tobie wszystko prawdę powiedzieć, ale on rozumie, że to będzie koniec. Dobra, no co wtedy? Z jednej strony on bardzo tęskni, on by chciałby związku takiego, on chciałby przyjechać, on czuje się taki, że takim chłopaczkiem przy tobie, że jakoby, czy on wcale prawidłowo robi, nie? Że możliwe on coś nie tak robi, jakby chciałby. No, akurat on tak mówi, że po prostu u niego jest tak jakby, to nie jest związek taki stabilny, taki związek tak jakby żona z mężem, nie. To taki związek jakoby to, że jest okej i jakoby razem, jakoś tak to powiem. I on to nie mówi tobie, że jednak on jest w związku. To takie mężczyzna nie marzy z tobą, a mężczyzna tak jakby tutaj opowiada, co u niego jest w życiu, takie uczucia, a nie marzy. Że nie wiem, co zapytać. No, może zapytamy, co będzie dalej. Możliwe tak najlepiej, bo tutaj czy marzenia u niego, ja nie widzę tych marzeń po prostu, jakieś takie nie marzenia, a jakieś jedne problemy u niego. Dobra, co będzie dalej między wami? Możliwe tak zapytamy, co będzie dalej między wami? No to będzie takie czekanie. Powiem tak, mężczyzna po prostu chciałby tak, żeby ono samo po sobie gdzieś tam rozeszło się. To jest historia taka wasza gdzieś tam, nie? Że na razie mężczyzna tak jakby oczekuje, dla niego jest ciężko, bo on by chciałby spotkać się, ale w ten czas on tak jakby trzyma drogę, nie? Że możliwe, żeby coś zadziałać. No a wcale, czy mężczyzna będzie działał w tą stronę? Na razie ja widzę, zmian nie ma. On tak jakby, możliwe to, że kontakt przez internet, no ja widzę, że na razie zmian nie będzie. Droga tak jakby zakryta, tak jakby zamknięta, nie? Na razie on zamyka przed tobą drzwi, dlatego żeby kontakt jeszcze utrzymać przez internet. Na razie tak. To, co między wami jest teraz, tak na razie zostanie. Tutaj marzenie mężczyzny, jakby on by może by i marzył, no na razie to, że macie sytuację nie taką, jakby chcieliście, że on nie mówi szczerze, to, że jest kobieta i nakręca się tam, kręci się, to nie kręci się, to jest związek. Tutaj on tego nie mówi, on nie chce tego mówić tobie i on rozumie, że on nie może tego powiedzieć, bo on rozumie, że to będzie wcale między wami, że kontakt, straci się kontakt całkowicie, że między wami rozmów całkiem nie będzie. I dlatego na razie on stawia to, że pójdą zmiany możliwe, no nie teraz. Tak jakby na razie on stawia to, że będą zmiany, ale tak jak ja widzę, Szóstka to nie wcześniej jak 3 miesiące. Nie wcześniej. Będzie tutaj, tak jakby po tych kartach idzie i spotkania, i rozmowa, szczera rozmowa, bo po dziewiątkę traf to rozmowa, która bardzo taka szczera, która naprawdę uczuwacie siebie powiązane takie między sobą, takie będzie przyciąganie, to wszystko i zmiany pójdą, ale to nie teraz, to po od 3 miesięcy do 6 miesięcy ta będzie rozmowa po prostu, nie? I kontakt tylko przez internet na razie będzie. No tak, jakbym jego marzeniem wygląda na to, że prosto kontakt przez internet.